Witam serdecznie. Dzisiaj taki oto panelik Volvo X C sześćdziesiąt jeden, z rocznika nie pamiętam. Mamy taką sytuację, że mamy mocno obdarty tutaj przycisk pokrętło OK. Klient dostarczył mi dawcę. Uwaga. Dawca wygląda tak. Jest niezły, chociaż w jednym miejscu tutaj ta obręcz jest tak. No aczkolwiek życzy sobie, proszę bardzo, rozbieramy, sprawdzamy. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Numery się oczywiście nie zgadzają, no bo tu widać, że są inne przyciski, inne guziczki, więc trzeba by pewnie programować. Tu w tym miejscu z tyłu jest czujnik atmosferyczny, że tak powiem, temperatury wnętrza samochodu, który jest na dwie śrubeczki. Kilka śrubek jest do odkręcenia, żeby otworzyć ten panel. No i zobaczymy. Jako pierwszy odkręciłem czujnik. Pociągam. On tu ma takie piny. Tu jest gniazdko. Czujnik czyściłem już w poprzednim odcinku, jak rozbierałem cały element. Niestety wtedy jeszcze nie wiedziałem, że <laughs> zostanie mi dostarczony dawca na elementy inne. Dobra, rozkręcamy resztę. Po odkręceniu kilku śrubek praktycznie od razu wychodzi, otwiera nam się tutaj. Trzeba tak ostrożnie to otworzyć. Tutaj mamy zaczep. Trzeba go po prostu odblokować. Najlepiej płaskim wkrętaczkiem i po prostu otwieramy. Dobra. Żeby dostać się niżej, widać, że do płytki, oczywiście z należytą ostrożnością, żeby tutaj nie robić żadnych zwarć, nie kłaść metalowych elementów i tak dalej. Można sobie oznaczyć, jeśli ktoś nie będzie pamiętał, gdzie te śrubki mają być przykręcone, i odkręcamy kolejny zestaw śrubek. Trzeba zwrócić szczególną uwagę na to, że są różne śrubki. Dwie śrubki tu i tu to są śrubki grubsze i większe, reszta mniejsze. Chodzi o to, żeby trafiły one z powrotem na swoje miejsce. Lekkim ruchem oburącz do góry, w miarę równo, odklikujemy wtyczki od takich włączników. Tu akurat mamy jeden włącznik na tym panelu. Tu są trzy możliwości. Tak jak widać, są dwie zaślepki, jedna, jeden element. I dochodzimy do wszystkich przycisków.
mechanizmów tych oto plastików, które bezpośrednio pracują tutaj z czujnikami na płycie. Odnajdujemy interesujący nas element. Nas interesuje w tym przypadku to i zastanawiamy się, jak to stąd zabrać, wyjąć w całości. Wyjąłem tę gałkę, chociaż wcale nie było łatwo. Powiem tak, mały wkrętaczek, średni i na pewno takie bolce, kujki tak zwane. I trzeba wziąć pod uwagę, ja Wam to pokażę na ten moment. Jest tak, ta obręcz zewnętrzna, ta pokrętka, to tu jest wszystko tłuste, ale to ok. Jest już wydarta troszeczkę, ale ona ma takie cztery cycki, widzicie ją? Widzicie? Te cycki są tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz są takie dwa punkty. Po pierwsze, jeden punkt to są to jest taki, że właśnie wchodzą te, te tutaj cycki dokładnie po to, żeby one powodowały przekręcenie całości. A to drugie wycięcie to jest to, co klika tutaj jakby standardowo, o, na te ząbki. Widzicie te ząbki? I teraz ja to robiłem w ten sposób, że tą oto szpileczką bardzo delikatnie wchodziłem pod spód. Teraz pokażę może jak. Tak sobie to wkładałem i tak sobie to podrywałem delikatnie, prze, przechodząc co jakiś czas, co jakiś czas, co jakiś czas. I ona mi poklikiwała, aż w końcu wyszło do góry. Gdybym miał tylko do wymiany same yy, przyciski, to zaraz pokażę. Przyciski da się wyjąć osobno i nie trzeba wyciągać tego elementu w ogóle. On może sobie tam być. Ponieważ przyciski, ja chciałem po prostu, chcę wymienić, jak już dostałem tutaj ten, tego dawcę, to już chcę to wymienić, no bo to jest naprawdę już ściorane, widzicie to. I teraz tak. OK jest u góry. Słuchajcie, tu są takie, tu są takie elementy. Raz, dwa, takie zwykłe ząbki, tak? Trzy. I ten element wchodzi sobie po prostu tutaj i on tam wklikuje. Klikuje. Ponieważ ja chcę wymienić jeszcze tego tunę, bo tutaj jest mniej uszkodzony. Zaraz sprawdzimy. Ja, czyli ja praktycznie rzecz biorąc cały przycisk będę... Patrzcie, to klika. Wklikałem go z powrotem. I teraz tutaj od wewnętrznej strony Ja sobie zrobiłem tak, że tutaj użyłem sobie małego też wkrętaczka oburącz. Przyciskałem po prostu to, żeby naprężyć, a tym skurczyjasiem wkładałem najpierw lekko wciskając tutaj, potem przykładałem cyk, cyk, tutaj te dwa. Pierwszy i drugi, tam z tyłu jest, zobaczcie tu, widać po tych przecięciach. Jak ja to robię, to one się ugina do środka. W momencie, kiedy ja naciskam na to jednocześnie i te trzy rzeczy odblokowuję, on po prostu wpada i wypada na zewnątrz. Także w tej chwili wezmę sobie tak, to odłożę w całości, bo ja chcę to wymienić w całości jednak. Przyjrzałem się, jaki tam jest stan. Wezmę sobie tego dawcę i z tego dawcy, słuchajcie, to, to są wszystko te same elementy, więc tak naprawdę ten, ten przełącznik razem z pokrętką, ponieważ obsługuje menu samochodu, jest najbardziej używany. Jeżeli mamy takiego dawcę jak tutaj, ja widzę, że ten, ta szybka jest lepsza. Widzę, że tutaj są naprawdę, ten na przykład sound jest praktycznie używany troszkę, ale tutaj te, te od temperatury są po prostu jak nowe. To ten zewnętrzny pierścień to ja wezmę po prostu z najbardziej, najmniej używany. Także, tak jak mówiłem, delikatnie, ostrożnie wkładam tutaj, klikam w taki sposób, żeby mi ta zewnętrzna obwódka po prostu odeszła z tych klików, które są tutaj widoczne. Jeszcze raz pokazuję bliżej. Jeden klik to jest to i to jest kierunkowy element, a tutaj mamy cztery kliki. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja sobie zdjąłem, tak jak mówiłem, tą jedną z tego. Ona jest taka w miarę logiczna, ale zobaczmy, czy jest, czy nie jest gdzieś uszkodzona. Tu jest jakieś uszkodzenie. No ale ona tu jest po prostu jak nowa. No, to jest jak nowe. Hmm. Hmm. Dobra. Myślę, że obie są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Tu jest jakaś... Co to było? Tu jest jakaś ryska. Dobrze. To teraz zakładam na tą temperaturę. Najnormalniej w świecie to po prostu wkładam. Znajduję miejsce, w którym to klika i wciskam, więc to jest jakby temat zamknięty. Muszę dorobić oburącz lub na zamkniętym elemencie. Dlaczego? Bo tutaj jest tak, że to Najpierw trzeba znaleźć pozycję. Tak, potem jest o i teraz wklikujemy. Ok. Akurat wyszło mi do tyłu. No dobra. Założenie tego możemy wykonać już w ostatecznej fazie, nawet jak już będziemy mieli złożony panel. Ja chyba tak to zrobię i Wam to pokażę, bo to jest dosłownie przekręcić w odpowiednie miejsce i docisnąć. Czyli praktycznie rzecz biorąc nic się nie dzieje. Dlaczego nie wolno robić tego tak? Dlatego, że tutaj od dołu są te wszystkie takie elementy prowadzące, gdzie do płytki trzeba w odpowiednim miejscu je trafić, a tutaj potem się wkręca dwie śrubki. Więc jak którykolwiek z tych bolczyków się połamie, może być jakiś problem, tak? Aczkolwiek na ten moment to bawimy się dawcą. Ja już w tym momencie z dawcy jeszcze wyjmę tą szybkę, bo jest naprawdę, ona jest tutaj trochę tłusta, ale jest ładniejsza niż tu, gdzie gościu jest, więc jak on to dał, sprawdzę jeszcze przyciski od telefonu. Jeżeli którykolwiek jest zniszczony, a w dawcy jest lepszy, to po prostu go przełożę. Dawca jest już rozłożony, płytka wyjęta. Jak widać, ja sobie to robię przy latarce nagłownej. Ja wtedy mam jeszcze lepszy kontakt z tym, co robię. Więc tu już jest wyjęte. Przeglądałem wszystkie klawisze, już oglądałem nawet chłopka pod, że tak powiem, pod różnymi kątami. Na ten moment to zostawiam. I teraz tak, mam tutaj tego. To jest mocno porysowane. I ja go wymieniam. Tylko, zobaczcie, tutaj są takie miejsca, gdzie jest e, jeszcze klej. Oczywiście nie wolno tego dotykać paluchami. Ale tu jest jedno miejsce, gdzie jest bliżej mało mięsa. Wewnętrznej stronie od główki chłopka jest więcej mięsa. Więc ja sobie tutaj to naprężam po prostu. Ja to robię palcem, paznokciem. Naprężam i odblokowuję ten, ten element jako pierwszy. Jak go lekko odklejam, to potem jadę boki, czyli dół, tu, tutaj i tutaj. Potem dopiero powoli u góry, tutaj i tutaj. Z tym, że tutaj czasami, akurat w tym przypadku poprzednim, musiałem sobie pomóc w tym miejscu delikatnie odciągając. Tylko pamiętajcie, że nie wkładamy za dużo, bo tutaj są te lepiące elementy. Więc chodzi o to, żeby to w całości, grzecznie, bez wyrywania, bez takich dziwnych tematów to przełożyć.
Kiedy mamy już złożone i sprawdzone włączniki, przełączniki, klawiszki, guziczki i przełożoną szybkę, ona jest trochę tłusta, bo tu wszędzie jest taki silikonowy smar, żeby to miało ręce i nogi i fajnie się kręciło. No i już wiemy, że wszystko jest w porządku. To odwracamy sobie tak zmontowany element plastikowy. Ustawiamy sobie mniej więcej na środku wszystkie te elementy obrotowe. Bierzemy płytę główną. Patrzymy, pamiętamy o tym, że to się muszą wpiąć te wpiny tutaj do tych gniazdek. I ładnie trafiamy. Po czym lekko dociskamy. Tu wychodzą nam te, tak powiem, elementy pozycjonujące. Tu akurat jest górny i lewy, górny, lewy, tak po przekątnej, pionowo. Tu będą wkręcane te śrubki mniejsze. Pamiętamy, że te dwie grubsze będą wkręcane tutaj. I tak właśnie zrobimy. Pamiętajcie, że to jest wszystko kręcone do plastiku. A jak jest do plastiku, to ci, co to robią, pamiętam, że do tyłu, aż jest kliknięcie. Jak jest kliknięcie, jedziemy do przodu. Dlaczego? Żeby nie gwintować już drugi raz tego samego elementu, bo, bo po co? I teraz nam tutaj już pasują te gałeczki. Także skręcamy. Dokładnie ten sam numer robimy. Czyli kliknęło, troszeczkę do tyłu, kliknęło. Ja to specjalnie przybliżę, żeby to było widać. O! Lekko do tyłu jest kliknięcie. Lekko do tyłu. Oczywiście lekko do tyłu, lekko przyciskam, żeby było słychać wyraźnie ten kliknięcie. O, tu nie chce nam, ale może nie było słychać, ale czułem to pod wkrętakiem, że jest po prostu to, że to jest ten moment taki. O, ta śruba po prostu tak lekko wskakuje, jakby już na swoje miejsce. To już ówcześnie nagwintowane.
No i co? Po, po złożeniu tego wszystkiego po prostu zakładamy osłonę i doczyszczamy resztę. Tak jak mówiłem, zakładamy osłonę, klikamy ten sam numer ze śrubkami. Troszkę do tyłu, troszkę do przodu. Żeby pokazywać Wam takie rzeczy, jak wyciągam te guziczki czy coś tędy, hmm, no to chętnie bym z, albo kogoś zatrudnił, <laughs> żeby trzymał mi ten telefon, kamerkę, albo pomyślę nad tym, żeby zrobić jakiś inny numer z mocowaniem, uchwytem. O, czujniczek wyczyszczony, na miejsce włożony. Trzeba pamiętać, żeby tutaj te piny, które są tam pod spodem, żeby one tam weszły, tak? No i tak naprawdę teraz to już tylko na czysto sprawdzamy. Tutaj nic nie klika. Tutaj klika. Tutaj klika. Tu się kręci, tutaj nic nie klika. Sprawdzamy każdy przycisk, czy się nie blokuje. Wygląda prawidłowo. Doczyszczamy to. O, tu jeszcze. Doczyszczamy i myślę, że to akurat jest najlepszy numer, żeby to za chwileczkę włożyć do samochodu.